Na zachodnim Podolu w województwie tarnopolskim znajdują się Burdiakowce. Rozsławił tę miejscowość Leopold Lewicki, grafik, malarz i rzeźbiarz, który za czasów drugiej Rzeczypospolitej studiował w Krakowie i Paryżu, potem wrócił na rodzinną ziemię i do końca życia mieszkał we Lwowie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku otwarte zostało w Burdiakowcach muzeum jego imienia. Po wojnie w tej wsi pracował twórczo Stefan Makowski, a w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku swoje prace zaczął wystawiać tu jego krewny Iwan Maliński.
To moje rodzinne miejsce, e, moja wioska Burdiakivce. Tutaj urodziłem się, e, tutaj spędziłem dzieciństwo, bawiłem się z kolegami, chodziłem tutaj do szkoły. Na tych łąkach i w tej rzece kąpałem się, łapałem ryby. Tutaj po tej drodze goniłem krowy na pastwisko. Tutaj się bawiłem, tutaj z kolegami spędziłem swoje dzieciństwo. Stoję przed swoim domem i jakoś troszeczkę czuję się tak wzruszony. No jednak to mój dom rodzinny, to wspomnienie jakieś wracają. Szkoda, że już rodziców nie ma. Mam takie wrażenie, że te miejsca to moje, moje korzenie tutaj, moi dziadkowie i pradziadkowie tutaj, jak od strony ojca, dziadka i od strony mamy, tutaj wszyscy na tej wsi urodzili się. Zawsze się wraca do tych miejsc z jakimś takim sentymentem.
Приїздом.
To mój brat Bogdan, e, który też urodził się tutaj, chodził do szkoły. No i tak mieszka tutaj sam, troszeczkę tak jakoś mi tysiąc kilometrów ode mnie. No i chciałbym czasem nawet pokazać jemu e, polskie, może by ze mną troszeczkę pojeździł. No, problem może i w tym, że nie ma karty Polaka. Jak żywesz?
Так живу, як Україна.
Tak.
Тримається.
Tak.
Або в нас навіть світла нема.
Staram się jemu coś pomóc, dać jakieś, o, tak jak przywiozłem jakieś paczki żywnościowe, zostawiłem parę dolarów, żeby sobie mógł wymienić, żeby z czegoś żyć. Tak jakby tam jeszcze centrum wsi jeszcze tak jakby żyje, a tutaj taki już powoli zaczyna umierać. Już nie ma, młodzi wyjeżdżają i tak wszystko, to wszystko powoli, powoli. Nas jeszcze dzieli granica unijna, na której potrzebno czasem długo czekać. No i nie zawsze tak, jak, jak się chce, żeby odwiedzić raz w miesiącu czy dwa w miesiącu.
Akurat tutaj na tej ścianie zachował się obraz pierwszy, który próbowałem już malować olejnymi farbami. Mam dużo, bo e, jak malowałem, to malowałem akwarelnymi farbami, ołówkami, kredkami w różnej technice, a to już była próba olejnego obrazu. To taka jakby kopia, bardzo znana taka, zawsze ten mnie obraz wita. Wstyd mi patrzeć na ten obraz, bo dużo wszystkiego takiego namalowanego, co, co mi się w ogóle nie podoba i tak nie powinno być. Ale może i w tym e, jest jakiś, e, że mogę porównać, co robię teraz, jak malowałem wtedy. Różne tematy.
Виховали художника, десь він сьогодні появився у світі.
Wychowaliśmy malarza, który jest już znany w świecie. Teraz tworzy w Polsce, ale jego sztuka ceniona jest w wielu krajach.
Ну, поки його приютила Польща, ну я думаю, що він піде далі і далі і далі. Можна сказати, він на, там на два роки молодший за мене, але я його пам'ятаю, він мене пам'ятає. Ми десь, коли він приїжджає сюди на свою батьківщину, і ми ще зустрічаємося з ним.
Iwan jest dwa lata młodszy ode mnie, ale doskonale go pamiętam. Spotykamy się, kiedy przyjeżdża na swoją ojcowiznę.
Я радий, що наші люди десь виросли, що його хтось підхопив.
Cieszę się, że nasi ludzie cenieni są nie tylko na Ukrainie.
W mojej wsi w Burdiakiwcach e, otwarty muzeum, który otwarty był jeszcze w czasie Związku Radzieckiego, akurat na, na przełomie tych lat, jak Związek padał. Muzeum e, poświęcone malarzu, grafiku e, Leopoldu Lewickiemu.
У нас село художників, у нас порядка п'яти-шести за останні сто років народилося художників, таких, які відомі не тільки в наших краях, а от і за кордоном.
To jest wieś artystów. W ciągu ostatnich stu lat urodziło się tutaj sześciu malarzy, znanych nie tylko w kraju, ale i za granicą.
Ось тут невеличка частина зали присвячена художнику Івану Малінському.
W tej części muzeum znajdują się prace Iwana Malińskiego.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku pierwsza moja indywidualna wystawa zaczyna się z tej sali. Niektóre prace miejscowych, a, a miejscowi tutaj, gdzie to zrobione, ale niektóre już namalowane już w Polsce.
Mieszkańcy wsi mają do galerii wstęp bezpłatny i kiedy przychodzą, opowiadam im o Iwanie Malińskim.
Я вже у нас вхід для жителів села безкоштовний, вони можуть прийти, оглянути, я їм щось розкажу, підкажу. От, і, звичайно, звертаю увагу на роботи Івана Малінського.
Już w dwa tysiące piątym roku tak mi się udało pojechać na plener malarski do, na Wielkopolskę, do Nowego Tomyśla, skąd wróciłem, i potem jeszcze raz i jeszcze raz i tak mój pobyt. A w dwa tysiące siódmym roku już zatrzymałem się w Polsce na stale, gdzie do dzisiaj i mieszkam.
Pierwsze takie opuszczenie domu to było wojsko. Na dwa lata wyjechałem w świat, byłem w wojsku na Białorusi, w Mińsku byłem, to już było taki początek mojej podróży, bo jestem malarzem i mam coś takie, że mówię, że jest, jeżeli ja podróżuję, to ja żyję. Mieszkam na Dolnym Śląsku, mieszkam w Kudowie Zdroju. Jeżeli gdzie to temat zachodzi, gdzie, gdzie to może być te Burdiakiwce, gdzie urodziłem się, od razu mówię Kamieniec Podolski i od razu każdy mówi, aha, to Sienkiewicz, to wielka historia, to Kamieniec, to już mniej więcej wiem, gdzie mieszkasz.
Poszukiwałem malarza realisty do wykonania obrazów historycznych do historii Kudowy. Znalazłem go na wsi pod Nowym Tomyślem, gdzie grupa Ukrainek pracowała na polach, a on tam przy tych Ukrainkach przemieszkiwał i malował.
Ominęliśmy Wrocław i już mnie witała ziemia dolnośląska, to już byli pagórki, a dalej byli już góry, a, a dalej my wjeżdżaliśmy w Sudety i myślałem, gdzie los mnie rzuca, gdzie ja jadę tutaj e, w te tereny.
Zabrałem go do Kudowy i umieściłem go na Pstrążnej w muzeum na strychu, żeby sobie tam na razie mieszkał, zanim coś znajdziemy, i żeby malował. No i tak się zaczęło.
Kudowa przywitała mnie tak jakby gościnnie, bo w Kudowie, w Kudowie w sierpniu, lipiec, sierpień toczyło się takie życie, dużo ludzi. W tych miejscach ja spotkałem dużo ludzi kresowian, którzy przyjechali z tych terenów, prawie z tych terenów, gdzie ja urodziłem się. I malując, gdzie to w plenerze, malując tutaj na muzeum, podchodzili do, do mnie, rozmawiali i tak tylko było takie, że ktoś się pytał, skąd jestem, tylko powiedziałem, że gdzie to z Kresów i od razu ktoś się znachodził i mówił, oj, tam moi rodzice czy dziadkowie wyrośli, wiem te tereny i, i znam te, te miejsca, skąd ja przyjechałem.
Malińscy to stara szlachta polska z tamtego terenu. Zukrainizowali się częściowo tak jak wielu ludzi, a jego ojciec miał na imię Agenor Maliński, a Agenor Goluchowski miał pałac w tej miejscowości, był premierem rządu w Wiedniu. I zobaczcie, jak się to imię rzadkie, gdzie, w jakich domach się przechowało. Musiał to być lepszy dom, skoro wybrał takie imię. I zawsze ojciec pisał w dokumentach i dziadek Polak, Polak, Polak.
Po stronie mamy mój dziadek to poszedł na front, a mój dziadek po stronie ojca już był w wieku troszeczkę takim, że Zabrali jego na przymusowe roboty i wyjechał na Ural, z którego wrócił w czterdziestym siódmym roku. Wrócił z prac, gdzie był na jakiejś fabryce czy zakładzie zbrojeniowym. Bardzo szybko oddał ziemię do kolchozu, czy zabrali tą ziemię, bo dziadek powiedział drugi raz, ja na Syberię nie chcę wracać.
Europa nie za bardzo mnie przyciągała. Ja trochę jakiś w innych klimatach, a zwłaszcza ten czas, który ja spędziłam na Krymie, no jak tam zupełnie inny świat i jakoś mi się bardziej, do, do, ja się dopasowała bardziej do tego świata i dlatego może trochę się bałam tej Europy, bo też jest coś innego. No a teraz tak się, tak się wszystko poukładało, że nie za bardzo mnie ciągnie na Ukrainę. Może nie dlatego, że nie czuję się tam w domu, a dlatego, że czasami taka ta sytuacja na Ukrainie taka trochę, trochę nie za bardzo i to się bardzo odbije na ludziach. Ludzie są wspaniałe, życzliwe, ale, ale niestety ta cała sytuacja też pozostawia swój ślad.
Organizuję od trzydziestu lat taką dużą imprezę międzynarodową, e, którą nazywamy Polsko-Czeskie Dni Kultury Chrześcijańskiej Bądźmy Rodziną. Międzynarodowe plenery artystyczne. No i kilka lat temu nagle pojawił się Iwan. E, pojawił się razem ze swoją córką Riną. E, no i tak od tego czasu on w zasadzie w każdych kolejnych plenerach uczestniczy, e, promując zupełnie nowe tematy. I szczególnie zaskoczył mnie w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy była tysiąc pięćdziesiąta rocznica Chrztu Polski. Odsłoniliśmy ten obraz właśnie w Katedrze Praskiej. To była akcja, która przypomniała Czechom to, za co my do dzisiaj, można powiedzieć, jesteśmy im bardzo wdzięczni, że Polska trafiła do grona państw rozwiniętych, bo to trzeba miarą tamtych czasów tłumaczyć.
Przyszedł mi pomysł namalowania cyklu obrazów znanych postaci, które przebywały na ziemi kłodzkiej. I taką pierwszą wspaniałą postacią był polski kapłan Karol Bołos Antoniewicz. On żył w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Został wspaniałym misjonarzem, kapłanem, a co jest ciekawe, najpiękniejsza polska pieśń majowa, Chwalcie łąki umajone, została właśnie stworzona przez niego. On tutaj bywał na ziemi kłodzkiej, bywał na Szczelińcu, bywał w Dusznikach Zdroju, wspaniała postać. I jest to jedyny obraz na świecie przedstawiający tego kapłana na tle umajonych łąk i tle kościoła parafialnego w Dusznikach Zdroju.
Malarz zawsze się powtarza, gdzie to mentalnością przenosi się w te, w te swoje rodzinne tereny.
Ale mogę powiedzieć, że Kudowa to teraz mój drugi dom rodzinny, a tam tylko zostaje się jakiś sentyment do tego, co zostawiłem na Ukrainie. To i moja pracownia, to mój dom, to moje życie tutaj, e, gdzie mieszkam, tworzę, e, maluję i pracuję. Dużo Polaków, których spotkałem na swojej drodze, gdzie przyjechałem, wspierali mnie, pomagali we wszystkim, czym mogli. To zaczyna się od Wielkopolski, od Lwówka Wielkopolskiego, gdzie jestem zameldowany na stale, a mieszkam w Kudowie Zdroju.
Ożywił bardzo środowisko artystyczne w Kudowie. Właściwie teraz bez Iwana trudno sobie to wyobrazić.
Z Iwankiem poznałem się w ten sam dzień, który przyjechał, bo akurat byłem kowalem w Kuźni. Przy mnie malował, zafascynowało mnie to bardzo. I przyjechałem do domu, zacząłem, podglądałem go, podglądałem pod... i zacząłem malować. Jestem bardzo zafascynowany. Bardzo. Bo y, wszyscy malarze, których znam, bo znam teraz dużo malarzy, mówią, jakby Iwan poszedł, tak jak Picasso, zszedł z rzeczywistości na tą, co później malował, to by dzisiaj był bardzo majętnym, bogatym człowiekiem, a on jest wierny temu, co robi.
Z tego miejsca wyszło ponad tysiąc obrazów i wyjechało w świat. Cieszę się tym, że mam taką możliwość tutaj malować, tutaj pracować i rozwijać się. Świat nie bez dobrych ludzi i mam może szczęście od Boga, od kogoś, nie wiem. Spotykam tych ludzi cały czas na swojej drodze i którym bym chciał ukłonić, schylić swoje czoło i podziękować.